5 meczy do końca, 3 odcinki do końca serii tego sezonu. Nie mówię, że nie wrócimy jeszcze, ale włącznie z tym zostały 3 odcinki. Zaczynamy później nową erę EAFC. Format się dużo nie zmieni. Mam nadzieję, że będzie jak najśmieszniej i że będzie dużo się działo. Nie biorę EAFC na poważnie. Zawsze jak kupowałem nową FIFA, to starałem się być jak najlepszy. Oczywiście będę się denerwował, no bo FIFA <laughs> jednak takie emocje wyzwala, ale mam nadzieję, że będzie beka dla widza. Na pewno nie będzie gorzej niż teraz. To na pewno nie, ale będzie już pewnie inaczej. Jeszcze jeden odcinek z Football Life'a pewnie się pojawi. Będzie to odcinek poradnik, a właściwie omówienie zmian Football Life 2024. Jak już wyjdzie nowa wersja, to omówimy sobie tam wszystkie nowości i zmiany i na pewno jeszcze zagramy kiedyś w Football Life'a, ale póki co czekamy na Fifkę. Dzisiaj gramy dwa mecze z Spaghetti Bolognese i mecz ze Spezia Calcio. I jestem tutaj w schedule, czyli w terminarzu, bo chciałbym bardzo zobaczyć, jakie były poprzednie wyniki tych spotkań. Z Udinese wygrałem, a ze Spezia był remis. A kurwa, jakie Udinese? Toż ja z Bolonią gram. No to były obydwa remisy 0-0. Fuck, to niedobrze. Muszę mieć chociaż tą jedną bramkę więcej niż rywale. Zobaczmy, które mają miejsca w tabeli. Spezia 13, Bolonia 11. Środek tabeli. Ostatnio jak grałem z kimś tam ze środka, to wygrałem. No, mamy dobrą pasę, kurde no. Nie zwalmy tego, bo musimy wygrywać. Nie możemy przegrać. Przegrać to już w ogóle kaplica, nie? Remis niby będą matematyczne szanse, ale wiecie jak to jest. Więc się zastanawiam teraz, jaką taktykę obrać, ale prawdopodobnie będzie to taktyka ze skrzydłami i czwórką obrońców. O, no i Gites Malina, oto jest mój skład. Ostatnio często takim wychodzę, ale no jak widzicie daje mi bramki. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie inaczej. Herby tak samo owalne jak jajca. Bolonia, Atalanta. Kurde, boję się. Każdy mecz jest mega ważny. Teraz to już każdy. Każdy mecz trzeba wygrać. Teraz to już każdy. Każdy remis to porażka. Każda porażka to jest porażka, ale już taka, wiecie, w chuj. No uważaj, bo strzelisz. Żółta kartka za ten faul, ja pierdolę, ty. Co jest? Jezus Maria. Dobra, widzę, że sędzia chyba nie jest po naszej stronie. Generalnie nie powinien być po nikogo stronie, no ale wiesz, jak już jest po kogoś, to na pewno nie po naszej. Maile, pięknie. Teraz będzie okazja. Jest Hojlund. Hojlund! 1-0! Do widzenia! Wypierdalać. Ja sędziego w drużynie nie potrzebuję. Nie potrzebuję go, bo mam Hojlunda i Maile. Pięknie. Piękna akcja. Maile dał z siebie wszystko i o to chodzi zresztą. Boga! Jest... Prawie gol. Znaczy mnie zacięło. Zacięło mi płytę, ale tu się tak podbijało, że obrońca prawie samobuja strzelił, musiał bronić aż bramkarz.
O, wślizgiem, piękny w ogóle, fajnie jakby tu wpadło, kurde, szkoda, że nie wpadło. Dobra wrzutka! Strzał jak zawsze, chujowy, ja nie wiem. Muszę coś innego wymyślić na te rożne, bo te wrzuty to nigdy nie wchodzą. Nigdy. No dobra, jest 1% szans, czyli 1 na 100 wrzutek wpadnie. No i faktycznie czasem coś tam wpadnie. Ale to jest 1 na 100. O kurwa. Pośliznął się pajac! Koniec pierwszej połowy. Jak na razie spoko, wygrywamy. Ej, Bolonię prowadzi Thiago Motta. O kurde, a to ciekawe, nawet nie wiedziałem. No mecz jest nawet całkiem ciekawy. Nie dzieje się aż tak dużo co z Milanem, ale to dopiero pierwsza połowa. Nie obrażę się, kiedy skończy się takim właśnie wynikiem mecz, bo trochę się boję o to, co będzie w drugiej połowie. No już kółeczko, kolejne kółeczko i... Ja pierdzielę, już mówię, nie wiem co mówię, ale wolałbym nie wiedzieć co mówię. Co ja pierdolę. Dobra, zaraz strzelamy kolejną bramkę. Karny! No to jest karny, no! Dobra, kurwa. Kurwa! Jak nie ma tu karnego, no zobacz. Ej, no karny. Co to był przywilej, kurwa, korzyści? Nie ma przywilejów korzyści w polu karnym. Gwizdaj, chuju. Zostałem oszukany przez sędziego. Zaraz złożę protest do włoskich władz ligi. Dobra, leż tam, kurwa. Chyba żółta będzie za to. A nie jednak. A to jestem w szoku, bo ten frajer by dał żółtą. Nie wiem, co go podkusiło nawet nie dawać. Ale teraz będzie akcja! A chuja tam będzie. Muszę jeszcze jedną strzelić i będzie git. Cały czas mogą wyrównać i będzie dupa blada. Mam pomysł na taktykę. Dobra, to zróbmy już zmiany. Zostajemy cały czas przy takich jakby skrzydłach, tylko że na skrzydłach będą grali Lookman i Nkunku. I Okereke wchodzi jeszcze. I Campos. Trzech pomocników. No, nie gram taką taktyką zazwyczaj. Ale teraz taką zagram. Ja pierdolę, no zabierzcie im to piłkę. Pięknie. Ja kurwa! Pod kontrolą. Dobra, 17 minut do końca. Zmiany już zrobione. Wystarczy wytrzymać chwilę i będzie git. Rozumiem. Kurwa, też cię wykoszę teraz. A, dobrze, jednak nie muszę tego robić. Ja jebie, ale się stresuję. 9 minut. Chyba muszę... Dobra, ja już defensywnie gram. Pierdolę. Nie wybaczę sobie, jak spierdolę ten mecz. No naprawdę. Nkunku, ale poszedł. Nice, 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 nice. Dużo, dużo czasu teraz ukradł. Ale chujowo, już nie mogę w ogóle zrobić żadnej akcji. Poklepmy trochę, na spokojnie. 2 minuty dodane. O kurwa, no to tego to nie przewidziałem akurat. Jest, jest, koniec. Wypierdalaj to. Dawaj, Okereke, jeszcze jedna! Okereke! Ej, kurwa mać. Jak nie ma rożnego jeszcze nawet nie wyszła? <laughs> Ale wygrywamy. 1-0, bo 1-0, ale wygrywam. Cały mecz w stresie. Ja nie zniosę tego dłużej. Hojlund najlepszy zawodnik. Juventus wygrywa, Inter wygrywa. 4 mecze zostały do końca. Czekamy cały czas na porażkę Tych dwóch. A my musimy te wszystkie 4 mecze wygrać. Spezia, Calcio. Ja jebiem, to są najgorsze drużyny, już wolę grać z Juventusem ciągle, bo z nimi chociaż wygrywam. A ze Spezią Calcio nie wiadomo, jak się potoczy mecz. Dobra, wychodzę takim składem, jest w chuj ofensywny, no bo jest Nkunku w pomocy i 4 w ataku. Świecą się na czerwono. No ale postanowiłem, że jak mało ludzi mają w obronie przeciwnicy, to ja muszę mieć ich dużo w ataku. Atalanta, Spezia, Calcio. Kolejny w pizdę trudny mecz. O, właśnie się dowiedziałem, że Barcelona przegrywa. Akurat teraz gra mecz. Chciałem obejrzeć, ale muszę nagrać odcinek. No to nie jest fajnie, bo przegrywają. Zaczynamy! W poprzednim odcinku 6 punktów, czyli max. W tym 3 punkty już są, czyli połowa zrobiona. Teraz kolejna połowa, mecz ze Spezią. I w przeszłości ze Spezią też remisowaliśmy. Będzie to ciężki mecz znowu. Trzeba szybko strzelić bramę, bo chujki grają tym defensywnym i przez to nie da się w ogóle akcji tworzyć. Pięknie, jest Traore, Traore i gol! No i dziękuję bardzo, moje prośby zostały wysłuchane. Mówiłem, szybko strzelmy bramkę i w tej samej akcji strzelam bramkę. Adama Traore, kurde, ty nie strzelasz bramek, ziomuś, zazwyczaj. Ale pięknie rozklepana akcja, Nkunku przyjął. Ale pięknie, przy słupku, zajebiście. Trochę mi ulżyło. Mamy teraz 80 minut i wygrywamy. Nie, ale mimo że strzeliłem tą bramkę, to nadal grają defensywnie. Bolonia zmieniła tryb od razu po tym, jak strzeliłem gola. O chuje. Dobra, to strzelmy jeszcze jedną i niech sobie grają już później ten autobus. Adama Traore. Odbita piłka! Nkunku! I gol! Przypadkowo podcinką strzeliłem, ale możliwe, że to dało nam bramkę, bo kto wie, gdybym nie podciął, to może by bramkarz zdążył do tej piłki, ale pięknie! Wow, 2-0. 2-0, spójrzmy na to jeszcze raz. <laughs> No może, słuchajcie, gdyby leciało po ziemi, to może od kogoś by się odbiło. To było 200 IQ zagranie, ale bardzo ryzykowne, bo praktycznie pusta bramka i mogłem nie trafić, a to była piłka z pierwszej, z lewej nogi. Na szczęście się udało. 2-0. Ta taktyka jest kozacka, zobaczcie, Adama Traore cały czas ma pełno miejsca tutaj. Adama Traore, świetnie, Hojlund! I Lookman! I gówno. Jest Lookman. Ale bramki nie ma, a powinna być. Ej, jeszcze miałem akcję. Czemu mi kończysz? Dobra, Spezia nie miała jeszcze żadnego kompletnie strzału. I tak ma być. Przestali grać defensywnie, więc stawiam. Dużo bym postawił na to, że jednak jakiś strzał padnie. Znowu Traore. Nie wiem, co tu zrobić. Jeszcze jest Traore. Dobra, dośrodkowanie. Elo, Lookman! Poprzeczka. Ja, jeszcze wyjdzie.
No wyjdzie, wyjdzie. 20 minut zostało. No już chyba mogę sobie pozwolić na wstawienie Moraty i Milika. A nie, Okereke jeszcze jest. To Morata i Okereke w takim razie. 20 minut do końca, 2-0 cały czas. Ja już co prawda nie mogę stworzyć żadnej ciekawej okazji oprócz tej teraz. A w drugiej połowie gram dużo gorzej, bo Spezia gra o wiele lepiej. No cały czas podchodzą pod moje pole karne, ale na razie zagrożenia nie było. No i po wpuszczeniu Moraty taki to jest właśnie mecz. Nic się nie wydarzyło. Każdą piłkę, którą miał, stracił. A z tym Moratą to już nie da się nic zrobić. No nie wiem, może to trzeba zaklimatyzować ludzi. Kurde, Juventus wygrywa z Napoli. Napoli mogło nam pomóc, ale nie pomogło. Inter Milan też wygrywa. Zostały 3 mecze. Cały czas 3 punkty za liderem. Fuck, no niewiele czasu już zostało. Co to jakaś konferencja? Co sądzisz o ostatnich meczach w lidze? Wygramy wszystkie i chuj. No musimy wygrać wszystkie. Każdy o tym wie. 5 zawodników 11 miesiąca. No Atalanta naprawdę super gra teraz, ale prawda jest taka, że cały czas jesteśmy trzeci. Przedostatnie 2 mecze, jutro o 18 i pojutrze koniec, wielki finał. Jeżeli cały czas będę wygrywał i Juventus i Inter również, to tak naprawdę wszystko może się okazać w ostatniej kolejce, bo w ostatniej kolejce Inter i Juventus nadal mogą przegrać i wtedy my zdobędziemy lidera, ale mam nadzieję, że stanie się to już wcześniej i mecz z Monzą, czyli ostatni mecz w Serie A, będzie już tylko o utrzymanie tego lidera. Bardzo o to proszę. Chciałbym wygrać tą ligę. To jest drugi sezon Edgara Davidsa. Jak na razie udało się wygrać tylko... A nie, 2 razy się udało wygrać puchar. Puchar Włoch i super Puchar Włoch. No to 2 puchary mamy w przeciągu jednego tak naprawdę sezonu. No to całkiem nieźle można powiedzieć. Ale kurde, w poprzednim sezonie byliśmy o włos. Nie chcę znowu przegrać o włos. To tylko 3 punkty do lidera. Wszystko okaże się. I jutro tak naprawdę możemy wiedzieć, czy będziemy lidera mieć, czy nie. Bo jeżeli Juventus ani Inter nie przegrają swoich meczy, to zostanie nam ostatnia nadzieja pojutrze w meczu z Monzą. Jeżeli nie chcesz przegapić tego, co się będzie działo w chuj dużo, to zostaw subskrypcję, a powiadomienie nie da ci zapomnieć. Dzięki za oglądanie i na razie.